Gdzie ja jestem? Czy i inne kraje też tu są? Aha, są. Co to za telefon? O, tutaj jest pokazane, ile jakiś kraj ma prowincji. A co to za plus? Mogę stworzyć kraj. Nazwę go Kokosowo. Flaga czarno-fioletowa. Okej. O, pojawił się. To mamy sojusz. Litwa, co ty tu robisz?
Jakiś bunkier był, więc do niego wchodzę i coś mnie teleportuje tutaj.
Aha. To może być więcej krajów z naszego świata.
Tak no.
Okej, a co ty na wznowienie Rzeczypospolitej Obojga Narodów?
Ok.
Musimy zdobyć więcej terenów, ty idź zaatakować całą Europę oprócz moich terenów, a ja idę zaatakować miejsce, gdzie była Rosja.
Inne kraje się powiększają, ja też muszę.
Aha, to ja idę na Australię.
Jestem ciekawy, kiedy kolejny kraj się pojawi.
Hej.
Gdzie?
Tu taki mały.
Weź tereny.
Mogę.
Tak, ale musisz mieć z nami sojusz. Ale duży jestem. O, cześć, weź tereny.
Okej.
Polsko, oddaj moje tereny.
Jestem Rzeczą Pospolitą obojga narodów, a po drugie one są moje.
Ale były.
Nie oddam ci.
Ok, to wojna.
Okej. O nie, Rosja mnie zaraz zje.
Haha.
Haha, żart.
A sorry.
Muszę popłynąć do Ameryki zdobyć tereny. Co to jest? Po jakiemu to mówi? Ej. No zostaw. Uwaga, wszyscy musimy zaatakować jakiegoś wirusa w Ameryce.
Nabrali się, że jesteśmy wirusem.
No nabrali się.
A co ty na połączenie się w Imperium Ohio Bydgoskie?
No dobra.
Posłuchajcie. Ohio i Bydgoszcz powrócili i zrobili Imperium Ohio Bydgoskie. Postanowiłem odtworzyć NATO, tylko zrobić to na większą skalę i żeby była sojuszem przeciwko Imperium Ohio Bydgoskiego.
Gdzie ja jestem? A gdzie herbatka? O, jest.
Stworzę wirusa, przez którego zarażony będzie moim sługą. Weź tą kostkę Rubika, bo wtedy będziesz miał takiego wąsa jak ja.
A kim ty jesteś?
Nie pytaj, weź.
Ech, no dobra. Ach. Cześć Kokosowo. Haha.
Polska ratuj. Dzięki. Ostatnie słowo. Coś jest nie tak. Dawaj herbatkę. Trzymaj.
Co się stało, czemu mam mniej terenów?
Nieważne i macie tereny.
To już mój koniec. Zombiaki są za silne. O co to? A.
Koniec drugiego sezonu. Niedługo następny.